Dobra, witamy w kuchni małego sportowca. <laughs> Dzisiaj, ze względu na to, że mam małego pomocnika, kręcimy filmik instruktażowy, jak zrobić... Co? Zapomniałem. <laughs> Ciasto ryżowo-szpinakowe. Trochę na słodko.
Bez glutenu.
Dobra, bez glutenu oczywiście, bo na mące ryżowej. Teraz tak. Co zrobiliśmy, Wojtek? Opowiedz szybciutko.
Pianę z 5 jajek i cukru trzcinowego.
Tak. 5 jajek ubitych razem z cukrem trzcinowym, cukru trzcinowego troszkę na oko. I taka troszkę pianka nam powstała. Dobra, lecimy dalej. Co teraz z tym robimy? Do tej piany dodajemy 1,5 szklanki mąki ryżowej. Raz, raz. Pomocniku, proszę cię bardzo. No dawaj, dawaj, syp, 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 syp. Dobra, do środka.
Oczywiście tyle.
<laughs> Dobra, jeszcze trochę, to ja szybko nasypię, a ty wsyp do środka. Dobra, lecimy. Chociaż mało, mało jeszcze zostało. Jest. Okej, dobra, dosypiemy wszystko, bo już taka resztka to bez sensu. Okej. Co robimy dalej? Dalej dodajemy sobie troszkę proszku do pieczenia.
Bez glutenu.
<laughs> Ty, mały. <laughs> Ale mi się źle otworzyło tu. Dobra, oprócz proszku dodajemy sobie 2 łyżki oleju kokosowego. Proszę. Łyżkę już Ci podaję. Zanim ja to otworzę, to troszkę minie. Pan. Nie tego! Tu! Tego!
Aha.
Olej kokosowy. <laughs> Zaprezentuj składnik, a ja się pomęczę tutaj z proszkiem.
Ile?
2 łyżki.
Czuba.
Dobra, udało mi się otworzyć proszek, więc wsypujemy sobie... No ale gdzie dałeś tą łyżeczkę? Dobra, już jestem. Wsypujemy sobie na oko łyżki. Tak z półtorej. Tu mi sypie się bokiem. Dobra, jest. Poszło. To mamy z tych produktów. Wojtek już dodał olej kokosowy, bo w przepisie jest zwykły olej, ale wolałabym troszkę bardziej zdrowo, więc poszedł olej kokosowy. Dobra, do tego co dodajemy? Będzie, na razie to wymieszamy wszystko, czyli włączamy.
Ok.
Ja blenderuję banana i blenderuję szpinak. I to, dobra, dodałam banana. Teraz dodam do tego liście szpinaku.
A co tam dużo musi być? W końcu żelazo ze szpinaku się tak szybko nie przyswaja, więc trzeba trochę tego naładować. Najwyżej później domielimy. Jeszcze trochę mi zostało. Dobra, mamy. Zielono. Zbieram teraz blender i zabieram się do roboty, a Wojtek losuje resztę składników. No, musisz skierować też na mnie, żeby nie było widać. No pokaż, co tam robisz, a nie. O. Jest! Przebiłam się! Przebiłam się przez liście szpinaku, już jest ten banan! Jest! Taka będzie wpadka do naszego ciasta! Dobra, będzie prawie zaraz zrobione. Jeszcze go tam wymęczę. Nie róbcie tego sami w domu, bo wszystkie blendery spalicie. Ja tak lubię. Po długiej męczarni ze szpinakiem i z moim słabym blenderem udało mi się zmiksować, powiedzmy, no chyba jeszcze nie. Dobra, jeszcze wracam do miksowania. Dobra, tym razem to mamy. Teraz to, co mi tu powstało, wrzucam do naszego ciasta, które Wojtek już wymiksował. <laughs> Kolor naszego ciasta będzie jaki?
Zielony.
No, pewnie zielony. Dobra. Mamy wrzucone. Teraz trzeba to wymiksować. Jeszcze jedną rzeczą, którą chciałabym tu dodać, przemycić, to jest siemię lniane. Wiesz, co to jest?
Nie.
No, to nieważne, to taki zdrowy tłuszcz. W dalszym ciągu uważa się, że od tłuszczu się tyje, natomiast jest na odwrót. Właśnie tłuszcz jest nam bardzo potrzebny, zdrowy tłuszcz i nie można od niego uciekać, tylko właśnie mamy go sobie spożywać. Dobra, i mamy siemię lniane. Teraz to wszystko znowu miksujemy, Wojtek, proszę. Raz, raz. I działamy.
Ciasto przed miksowaniem.
Dobra, co mamy?
Ciasto po miksowaniu.
Ciasto po miksowaniu. Teraz będziemy je wsypywać do blaszki. Natomiast spróbujemy, jak ono smakuje. Co, Wojtek?
Dobrze.
Masz łychę. Spróbuj. Dobre?
Dobre.
Ja też. Takie będzie puszyste, co?
Mhm.
I takie też nie słodkie, ale słodkie. <laughs> Dobra, będziemy wysypywać sobie to ciacho do blaszki wyłożonej papierem, ale na spód dodam słonecznik.
Łuskany.
Łuskany słonecznik. Więc nasze ciasto będzie na spodzie ze słonecznika. Dobra, wyłożone. Cudownie. Wylewamy. Tak? O, tu nam się trochę wylało. Nie przewidziałam tej wysokości tego ciasta i trochę za krótki jest ten papier z jednej strony. No dobra. Wsio. Teraz najlepsza <laughs> część, czyli
Pieczenie!
wylizanie pojemnika po cieście. <laughs> Czekaj, daj podłożę, żeby to tu skapło. Okej, no i tak wyłożone ciasto. Nie wyłożone, tylko wylane ciacho. Wkładamy do piekarnika na około 30-25 minut, 180 stopni. Pieczemy, wyciągamy, studzimy, jemy. Pokażę. Jest?
A oto nasze upieczone ciasto.
<laughs>
Wesoło zielone i niecodzienne.
Dokładnie. Dobra, bo nie mam jak jego złapać, bo jest takie gorące. No, muszę wziąć drugą. A! Jest! Teraz będziemy je studzić i później próbować i zdawać relację, jak smakuje. Dobra, Wojtek, mamy nasze ciasto. Próba generalna smaku. Da się jeść, czy się nie da?
Zielone oczywiście. Pałba.
<laughs> No co o nim powiesz?
Zatkało mnie.
<laughs>
<laughs> Takie dobre.
Ale ściemniasz?
Nie.
Tak?
Nie.
Tak ci smakuje?
Mhm.
Opisz ten smak. <laughs>
Ryżowe takie.
Ale zjesz je jeszcze jutro?
Mhm.
Okej. Czyli polecasz?
Polecam.
<laughs> Czyli to jest to ciasto tutaj. Tak wygląda. Do niego można jeszcze dodać, proponuję własnej roboty troszkę dżemu. To będzie bardziej mokre wtedy i jeszcze będzie lepiej się komponowało, prawda?
Mhm.
Mhm. Dobra, czyli mamy dobre ciasto. Udało mi się?
Udało.
Jest!